W ostatni piątek maja w Szkole Podstawowej nr 3 w Słubicach miało miejsce uroczyste wręczenie nagród i wyróżnień laureatom Gminnego Konkursu Plastycznego pod tytułem Symbole Narodowe. W uroczystości uczestniczyli zastępca burmistrza Słubic pani Adriana Dydyna-Marycka oraz skarbnik gminy Słubice pan Rafał Dydak. O ocenę poziomu prac konkursowych poprosiliśmy zastępcę burmistrza Słubic.
Jestem zaskoczona tym efektem, który mogłam dzisiaj zobaczyć. Ilość dzieci również, która wzięła w nim udział. Jest to ponad 80 maluchów, które wzięły udział w trudnym konkursie, bo w tak młodym wieku oddać ducha symboli narodowym jest naprawdę trudne. Więc z tym podziwem przyglądam się tym pracom, jak doskonale dzieci sobie z tym poradziły, jak wiele pewnie pracy musiały też w to włożyć i jak one musiały być przemyślane, by rzeczywiście w pełni odzwierciedlić tematykę tego konkursu. Jestem bardzo dumna z naszych maluchów z gminnych placówek i gratuluję bardzo tym wyróżnionym i tym, którzy zdobyli pierwsze miejsca i również wszystkim, którzy wzięli w nim udział.
W konkursowej komisji zasiadała kurator Galerii Okno Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury pani Anna Panek-Kusz, a stronę organizacyjną konkursu prowadziła pani Żaneta Umińska, nauczyciel edukacji wczesnoszkolnej.
Konkurs został ogłoszony w połowie kwietnia. Był to konkurs dedykowany uczniom klas 1-3 wszystkich szkół, które są na terenie gminy Słubice. Do konkursu przystąpiło bardzo dużo dzieci, ponieważ spłynęło do nas prawie 80 prac. Komisja bardzo starała się o to, aby wszystkie dzieci nagrodzić sprawiedliwie, stąd też mamy dwa pierwsze miejsca ex aequo i dwa drugie miejsca ex aequo. Cieszę się, ponieważ zwyciężczynie tego konkursu to uczennice klas pierwszych, które mają mniejsze doświadczenie w udziałach w konkursach, stąd też ta moja radość. Cieszę się, że konkurs miał taki odzew wśród uczniów i mam nadzieję, że w przyszłości będziemy mogli zorganizować kolejne edycje.
Zuziu, a powiedz mi, skąd czerpałaś pomysł na twoją piękną pracę?
Gdy szłam ze sklepu, widziałam taką chmurę w kształcie orła, no i chciałam ją wykorzystać.
No to gratulujemy ci bardzo.
Ja też się cieszę.
A twój pomysł skąd się wziął?
Mi mama trochę podpowiedziała i
I wyszło fajnie.
tak.
Gratulujemy również.
Moja mama powiedziała, żebym wziął udział w konkursie i zaproponowała taką pracę, więc ją zrobiłam.
A skąd twój pomysł się wziął na właśnie taką piękną pracę?
Na początku byłam u pani Tatiany i pani Tatiana mi dała pomysł, że może właśnie taką odrę zrobię. Tak patrzyłam na godło i tak godło też się kojarzy ze smokiem i kiedyś też robiłam pracę z dziewczynką i chłopcem, ale teraz zrobiłam z samą dziewczynką.
W konkursie pierwsze miejsce zajęły ex aequo Matylda Janicka ze Szkoły Podstawowej nr 2 i Zuzanna Lipka ze Szkoły Podstawowej nr 3. Były również dwa drugie miejsca. Zajęły je Ada Tomczak, Szkoła Podstawowa nr 1 i Bianka Mizerska, Szkoła Podstawowa nr 2. Na trzecim miejscu znalazł się Wiktor Świedziński ze Szkoły Podstawowej nr 3. Przyznano również 12 wyróżnień. Wszystkim uczestnikom gratulujemy.